Jeszcze cię dopadnę, imperialisto! Mars, czwarta planeta Układu Słonecznego. Mars jest o połowę mniejszy od Ziemi i posiada przyciąganie grawitacyjne o sześćdziesiąt procent słabsze. Marsjański dzień trwa dwadzieścia cztery godziny i trzydzieści dziewięć minut, a rok sześćset osiemdziesiąt siedem dni. Posiada on również dwa księżyce, Phobos, czyli strach, i Deimos, czyli trwoga. Powierzchnia Marsa przypomina trochę Związek Radziecki. Tam też nie ma życia. Powierzchnia Marsa to sam piach i kamienie, a ciśnienie atmosferyczne Marsa wynosi jeden procent ciśnienia atmosferycznego na Ziemi. A atmosfera składa się prawie z całości z dwutlenku węgla. A dlaczego Mars jest taki czerwony? Może dlatego, że jest ogromnym zwolennikiem komunizmu. To rdza. A bardziej profesjonalnie tlenek żelaza. Są dwa możliwe powody, dlaczego Mars jest czerwony. Albo ktoś zaparkował tam swoim starym Mercedesem Vito i o nim zapomniał.
Albo to przez reakcję żelaza z wodą i tlenem miliony lat temu. Yy, raczej to drugie. Sowieci strasznie się nakręcili, żeby mieć jakiekolwiek udziały w eksploracji i badaniu czerwonej planety. Mieli też nadzieję, że odkryją jakieś życie na Marsie i w ten sposób zapiszą się w historii jako kraj, który pierwszy odkrył życie na innej planecie. I potem wszyscy będą o tym pisać w podręcznikach historii. A ich nadzieje na odkrycie jakiegokolwiek życia na Marsie wzięło się stąd, że dziewiętnastowieczny astronom o nazwisku Schiaparelli, który pewnego razu prowadził obserwację Marsa przez teleskop i zauważył dziwne proste kanały na Marsie. Hmm, obcy. Później inni astronomowie też użyli teleskopu i obcy. Ale hipoteza o marsjańskim życiu nie przetrwała zbyt długo. Ale wryła w ludziach jakieś nadzieje o tym, że coś jest na Marsie. Gdzie mój portfel? Natomiast sowieckie misje na Marsa rozpoczęły się wtedy, kiedy rozpoczął się... W czasie zimnej wojny ścierały się ze sobą dwa bloki państw. Zachód ze Wschodem, a głównie U S A ze Związkiem Radzieckim. Każde z państw chciało pokazać wszystkim innym, że jest tą lepszą stroną. I akurat otworzył się nowy obszar, na którym można to było pokazać. Kosmos. Kraj, który stworzył lepszą rakietę i dokonał większego odkrycia, jest fajniejszy. A przy okazji można było pokazać drugiej stronie, że na tych rakietach można na przykład zamontować coś innego, na przykład broń atomową albo urządzenia szpiegowskie. To, co różniło Związek Radziecki od Ameryki, to podejście do wyścigu kosmicznego. Jak Amerykanie wysłali gdzieś misję w kosmos, to to ogłaszali. Można to było nagrać, można było robić zdjęcia, albo na przykład wywiad z astronautą. Jak wygląda lot w kosmos? Jaja jak berety. A jak jakaś misja się nie udała? Yy, rakieta se wybuchła za dwieście milionów dolarów. Natomiast w Związku Radzieckim nikt nic nie wiedział, nikt nic nie widział, nikt nic nie ogłaszał, nikt nie wiedział, kto jest kosmonautą czy konstruktorem. Kiedy misja się udała, to radziecka misja kosmiczna po raz kolejny się powiodła i popchnęła naukę, jak i ludzkość naprzód. A jak misja się nie udała? Czy misja się udała? Jaka misja? Nie było żadnej misji. Przecież wczoraj wystartowała rakieta. Nie wystartowała. Pan pójdzie z nami. Jak dolecieć na Marsa?
Żeby w ogóle można było mówić o locie na Marsa, najpierw musi dojść do określonej sytuacji, tak zwanej opozycji Marsa. Jest to zjawisko, które występuje wskutek ruchu orbitalnego Ziemi i Marsa. Jest to po prostu moment, w którym Ziemia i Mars znajdują się najbliżej siebie, tak? Wydarzenie to występuje cyklicznie średnio co siedemset osiemdziesiąt dni i w tym dokładnym momencie loty na Marsa są najkrótsze i najoszczędniejsze. Podróż trwa wtedy około siedem osiem miesięcy. Najpierw rakieta musi osiągnąć orbitę okołoziemską, a potem przyspieszyć w odpowiednim kierunku, nadając ciąg rakiecie przez określony czas. Jeśli trajektoria zboczy z poprawnej drogi, to w każdej chwili silniki mogą to skorygować i zapewnić przyszłe dotarcie do celu.
A teraz? Najbardziej radziecki radziecki program kosmiczny. Sowieci zaczęli wysyłać misję na Marsa bardzo wcześnie, bo w październiku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Zaledwie trzy lata po wysłaniu pierwszej satelity ziemskiej, Sputnika, i pół roku przed lotem Gagarina. Pierwsza misja, jeden M numer jeden, yy, to jest nazwa misji. Tajny charakter sowieckich misji sprawiał, że misji w ogóle nie nazywano, a nazwa była taka sama jak nazwa sondy. Ale w momencie, kiedy misja coś osiągnęła, to wtedy nadawano jej bardziej normalną nazwę. Pierwszą misję marsjańską wystrzelono dziesiątego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Misją było zbadanie przestrzeni międzyplanetarnej i Marsa. I tak daleko poleciała. Cztery dni później wystrzelono kolejną sondę jeden M numer dwa. No, ale ta już poleciała dalej. Kolejne misje wysłano dwa lata później, ponieważ kiedy zbliżało się następne okno startowe, to sytuacja na Ziemi była napięta. Trwał kryzys kubański. Sowieci zamierzali przetransportować rakiety z głowicami atomowymi na Kubę. Sytuacja na świecie była tak napięta, że wszyscy obawiali się, że zaraz zaczną wszędzie latać rakiety. Co zrobili sowieccy naukowcy w czasie, kiedy wszyscy bali się latających rakiet? Wyślijmy rakietę na Marsa. Wystrzelono misję dwa M V cztery numer trzy. Pierwszy sukces. Osiągnięto orbitę okołoziemską. Ale coś było podejrzane. Zawiodła pompa paliwa, która się rozszczelniła. W tym czasie przygotowywano rakietę na kolejną misję marsjańską. Ale zadzwoniła Moskwa. Halo? Przygotować rakiety międzykontynentalne z głowicami. Szybko zdjęto rakiety z sondą i przygotowano rakiety bojowe. Sytuacja kubańska zrobiła się tak gęsta, nie wiadomo było, czy świat zaraz nie zacznie się obrzucać atomówkami. Na szczęście U S A dogadało się ze Związkiem Radzieckim odnośnie ulokowania głowic atomowych. Kolejną misją była misja Mars jeden. Sondzie udało się przyspieszyć, a potem wejść na trajektorię spotkaniową z Marsem. Niestety sonda zgłosiła usterkę ze zbiornikiem do silników manewrujących. Wyciekało paliwo. O. Naukowcy wpadli na pomysł, że zanim skończy się paliwo do silników manewrujących, to obrócą sondę w kierunku Słońca za pomocą żyroskopów. Żeby sonda na pewno miała zasilanie. Ale niedługo później stracono łączność z sondą. W czasie opozycji z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku zdołano wystrzelić jeszcze jedną sondę, dwa M V trzy numer jeden. Sonda zaparkowała na ziemskiej orbicie i tyle. Silnik nie zadziałał, a sonda wróciła z powrotem na Ziemię.
Niestety w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku doszło do tego, czego Sowieci bali się najbardziej. Przybyła wiadomość, że Amerykanie jako pierwsi wykonali zdjęcia Marsa sondą Mariner cztery. Amerykanie wyprzedzili Sowietów w eksploracji Marsa. W czasie opozycji z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku wysłano tylko jedną misję, Zond dwa, która była częścią programu misji międzyplanetarnych Zond. Sonda była w drodze na Marsa, ale jeden z paneli słonecznych się nie otworzył, a sonda straciła zasilanie. Po tej misji w programie radzieckich misji na Marsa doszło do pewnej przerwy. Komisarzu, dziękuję za owocną współpracę. Ale ty nawet nic nie zrobiłeś. A to za rozwalone okno. Jakie rozwalone okno? Inżynierowie stwierdzili, że stare rozwiązania już się na nic nie przydadzą i zdecydowali się na opracowanie nowej sondy i nowego lądownika. Do tej pory marsjańskie lądowniki były tak zaprojektowane, żeby wylądować na Marsie o atmosferze o ciśnieniu od dziesięciu do trzydziestu procent tej ziemskiej. Ale okazało się, że atmosfera Marsa jest bardziej rozrzedzona i trzeba było zupełnie przeprojektować przyszłe sondy. Opracowano nową rakietę, przerzucono się z rakiety Molnija na rakietę Proton i przerobiono stopnie rakiety. Szkielet, jak i ściany rakiety były lżejsze kosztem wspomnianego wcześniej cięższego lądownika. A i w czasie opracowywania nowych koncepcji zdarzył się mały incydent, który spowodował, że cały proces yy, główny konstruktor zmarł. Zastąpcie go. Wzięto się do roboty i nowa sonda dostała mocniejszą antenę i nowe urządzenia badawcze. A i musiało jeszcze dojść do zmiany zarządzania. Wszyscy zachować spokój! Zachować spokój! Wszystko pod kontrolą! O! Sondy były gotowe. Sondy serii M sześćdziesiąt dziewięć. Nice. Amerykanie w tym czasie wysłali sondę Mariner sześć. Ta dotarła do Marsa bez wielkich problemów i podczas przelotu wykonała kilkadziesiąt zdjęć i wykonała masę badań naukowych. W tym czasie Związek Radziecki wystrzelił pierwszą sondę projektu M sześćdziesiąt dziewięć z zamiarem dotarcia i druga sonda rodziny M sześćdziesiąt. Jezu! Co ty powiedziałeś? To nie tak, że sondy ze wschodu się tylko psuły. Misje z opozycji tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku były już o wiele lepsze. Pierwsza wystartowała misja Kosmos czterysta dziewiętnaście, pierwsza z nowej rodziny sond M siedemdziesiąt jeden. Cel był ambitny – orbita Marsa. Sonda weszła na orbitę okołoziemską i nic. Bo jednemu z naukowców się pomyliło! Naukowiec odpowiedzialny za wysyłanie poleceń do sondy pomylił sobie zakolejkowanie i wysłał drugą wiadomość odwrotnie. Sonda, nie wiedząc co zrobić, się zawiesiła. Ciekawe, co się potem stało z tym naukowcem.
Sowieci przy tej opozycji Marsa zamierzali wysłać aż trzy sondy, ale już jedna zawiodła. A loty zaplanowano tak, że sonda Kosmos czterysta dziewiętnaście miała pełnić rolę nadajnika i pomóc dwóm pozostałym sondom jako punkt odniesienia. W tym samym czasie amerykański Mariner dziewięć stał się pierwszą sztuczną satelitą Marsa. Sowieci znowu zostali wyprzedzeni. Celem dwóch pozostałych sowieckich misji Mars dwa i Mars trzy było wylądowanie na powierzchni Marsa pierwszy raz w historii. No i w sumie lądowanie na Marsie. Zamierzano to zrobić pierwszy raz w historii. W ogóle skąd mieli wiedzieć, jak to zrobić? Sowieci wykombinowali, że będzie to wyglądać tak. Sonda zbliżająca się do Marsa będzie się składać z lądownika i orbitera, połączonego wzdłużnie. Kiedy sonda znajduje się w odpowiedniej odległości od Marsa, dochodzi do separacji lądownika z orbiterem. Lądownik odpala swoje silniki i ustawia się na drodze do lądowania. I odwraca się w kierunku ruchu chroniącym stożkiem. Następnie lądownik wchodzi w atmosferę, która go spowalnia, otwiera się spadochron pomocniczy, który następnie zwalnia lądownik, po czym wyciąga spadochron główny wraz z sekcją silników. Stożek zostaje odłączony. Tuż przy powierzchni odpalają się silniki hamujące, które po chwili odłączają się od lądownika, pociągając za sobą spadochron, żeby ten nie przeszkadzał. Następnie lądownik nadyma swoje poduszki i uderza o powierzchnię Marsa. Lądownik się otwiera i zaczyna badać powierzchnię Marsa. I zostaje wypuszczony on. Urządzenie przez lata trzymane w najściślejszej tajemnicy. Jeden z najpotężniejszych pojazdów lądowych. Łazik Prop M. Zasilany kablem o długości piętnastu metrów. <clears throat> Więc dwie sondy Mars dwa i Mars trzy wystrzelono dziewiętnastego i dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Sondy weszły na orbitę, a potem weszły na trajektorię spotkaniową z Marsem. Załóżmy na chwilę, drogi widzu, że jesteś jednym z naukowców od sowieckich misji marsjańskich. Mm. O. Yuri? To ja, szefie. Straciliśmy kontakt z obiema sondami. Przyjeżdżaj natychmiast. Przyjeżdżasz do pracy. Trzeba szybko lecieć na Krym. Gdzie jest ośrodek łączności. Jedziesz na lotnisko, ale nie ma biletów, bo jest środek wakacji. A specjalnie dla pracowników ministerstwa bilety będą za tydzień. Włazisz na Kreml i dzwonisz do wiceministra. Dostajesz samolot ministerstwa. Daję ci samolot ministerstwa. Przylatujesz na miejsce wraz z dwoma innymi inżynierami. Pracownicy lotniska są bardzo przestraszeni, że w środku wakacji przylatuje pusty samolot prosto z Moskwy. Uciekają. Przybywasz do ośrodka łączności i tam pracujecie dwa dni bez snu. Udało się. Problem dało się naprawić. Sytuacja opanowana.
Od sondy Mars dwa odłącza się jego lądownik, który rozpoczyna sekwencję lądowania. A lądowanie ma miejsce w dość pechowym czasie, bo na Marsie jest burza. Na całym Marsie. No ale trudno. Pod koniec listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku dokonała się historia. Wtedy do powierzchni Marsa dotarło pierwsze ludzkie urządzenie. Trzecia sonda Mars trzy była niedaleko w tyle. Mars trzy opuścił swój lądownik i wedle wcześniej wspomnianej procedury lądowania udało mu się wylądować. Lądownik wykonał pierwsze zdjęcie i utracono z nim sygnał po czternastu sekundach po wylądowaniu. Mówcie, mam dobrą i złą wiadomość. Najpierw ta zła. Nie działa. A dobra? Wylądowaliśmy. Świetnie. Co? W czasie kolejnej opozycji z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku Sowieci wysłali aż cztery misje. Najwięcej do tej pory w czasie jednej opozycji. Ponieważ na tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty rok Amerykanie ogłosili, że wyślą swoje lądowniki, które na pewno będą lepsze od sowieckich. Poza tym na nowych sowieckich sondach występował mały problem z tranzystorami. Mars cztery i pięć wystartowały dwudziestego pierwszego i dwudziestego piątego lipca, a Mars sześć i siedem piątego i dziewiątego sierpnia. Ze względu na pośpiech, żeby zdążyć przed Amerykanami, plan był taki, żeby wysłać dwa orbitery i dwa lądowniki. Mars cztery i Mars pięć miały pełnić rolę orbiterów, czyli wejść na orbitę, utrzymać łączność i stamtąd badać Marsa. Natomiast Mars sześć i siedem miały po prostu wylądować na powierzchni. No i się nie zepsuć jak wcześniejsze sondy. Wystrzelono wszystkie i w Marsie cztery popsuł się silnik, a sonda minęła Marsa w odległości dwa tysiące dwieście kilometrów. O. Sonda Mars pięć wykonała swoją robotę i weszła na orbitę Marsa. Niesamowite. Z Marsem sześć utracono kontakt przy lądowaniu. Do dzisiaj nie mamy pewności, czy lądowanie się udało. Halo? Natomiast lądownik Marsa siedem odłączył się zbyt wcześnie od swojego orbitera i nie trafił w planetę. Kurde. Amerykanie w końcu wysłali swoje dwie sondy Viking jeden i dwa, których lądowniki wylądowały pomyślnie i przeprowadziły masę badań, jak i zdjęć o dużej rozdzielczości.
Lądowniki amerykańskie działały kolejno dwa tysiące trzysta sześć dni i tysiąc trzysta szesnaście dni, a ich orbitery tysiąc osiemset czterdzieści sześć dni i tysiąc pięćdziesiąt sześć dni. Po wylądowaniu Amerykanów na Księżycu i po wspólnej misji Apollo-Sojuz wyścig kosmiczny zwolnił, po czym się zakończył. Ostatnimi sowieckimi misjami były te z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Wysłano wtedy dwie sondy, Phobos jeden i Phobos dwa. Phobos jeden zepsuł się w drodze na Marsa, a Phobos dwa popsuł się przy lądowaniu na marsjańskim Księżycu Phobos. Ze wszystkich siedemnastu misji na Marsa to w sumie żadna tak w stu procentach nie wypełniła swojej misji. A najlepiej poradziły sobie misje Mars trzy i Mars pięć. I to nie tak, że wszystkie radzieckie kosmiczne misje wyglądały tak jak te na Marsa. Na przykład program Wenera, czyli misje badające planetę Wenus. Te poradziły sobie o wiele lepiej. A i Wenera to nie jest to, co myślicie, tylko Wenus po rosyjsku. Po prostu Mars, czerwona planeta, była dla Sowietów przeklęta. Drodzy widzowie, dziękuję wam bardzo za wspieranie kanału na YouTube i za symboliczne kawy na Buy Coffee dwa. I jak zwykle, jeśli spodobał wam się ten odcinek, to zapraszam do sekcji komentarzy i zachęcam do oceniania filmu. Dziękuję bardzo.